Mam na imię Marcel, gram w Ł K S-ie Łódź i gram na pozycji lewej obronie.
Nazywam się Oskar, w Ł K S-ie nie gram, tym bardziej na lewej obronie, natomiast piszę dla portalu L K S fans kropka p l, a także jestem dziennikarzem Studenckiego Radia Żak Politechniki Łódzkiej.
Do Ł K S-u trafiłem tak, że tata widział, że mam potencjał i mnie zapisał na nabory i gram trzy lata w Ł K S-ie. Najbardziej mi się podoba atmosfera w klubie i to, że jest miły trener i koledzy dla mnie.
Ja w przeciwieństwie do całości właściwie mojego rodzeństwa, ja tych inklinacji takich sportowych nie miałem. No wiadomo, oczywiście jakieś W F-y z kolegami coś się grało, ale nigdy nie było mi blisko do tego, żeby gdzieś tam pójść trenować, więc jakoś te drogi no, nigdy nie poszły za bardzo w tym kierunku. Chociaż przez chwilę, no może nie futbol, ale trenowałem karate.
Mój wzór to jest Robert Lewandowski i bardzo mi się podoba, jak on gra i chciałbym grać kiedyś tak jak on. No teraz gram jeszcze na lewej obronie, ale trener mnie daje trochę na napad, więc no chciałbym też grać na ataku i na lewej obronie.
Troszeczkę przez pracę, troszeczkę przez inne obowiązki. Rzadko mam okazję przyjeżdżać do brata. No, czasem <laughs> zdarzy mi się go odebrać po treningu i, i sobie tutaj trochę popatrzeć. Kiedyś, ale to jeszcze troch, troszeczkę dawniej, jak też miałem więcej czasu, to raz czy dwa przejechałem się z nim na turniej gdzieś tutaj w Łodzi, więc wtedy oglądałem, ale wtedy też był troszeczkę młodszy, teraz to już trochę więcej, myślę, można sobie pooglądać, więc mam trochę jeszcze do nadrabiania w wolnej chwili.
Czasami też gram z tatą w domu, mm, gram sobie z siostrami czasami, no i na przykład z mamą wyjdziemy gdzieś pograć też. Każdą chwilę y, staram się wykorzystywać y, z piłką nożną.
Trochę specyfika tak naszego domu, w sensie mama akurat zawsze no na to dużo generalnie pracowała, więc y, czasem na przykład y, ja troszeczkę się naszym rodzeństwem, bo jest nas, jestem ja, jest nas jeszcze trójka, łącznie tutaj z, razem z Marcelem, więc y, no jedna starsza, troszeczkę starsza od niego siostra jest w szkole baletowej, a młodsza o rok też zresztą poszła do szkoły Gortata i ona też sobie trenuje, tam różnych rzeczy próbuje, więc można powiedzieć, że tak, wszyscy dosyć aktywni.
Często oglądam mecze i jeżdżę na nie, ponieważ mama kolegi wprowadza nas na mecze Ł K S-u. Mój ulubiony zawodnik z Ł K S-u to Kozioł, bo dużo ratuje nas i całą drużynę.
No, mam taką cichą nadzieję, nie będę ukrywał, że za te, czekaj, osiem dziesięć lat, tak plus minus sobie powiedzmy, będę miał okazję, żeby napisać o tym, że Marcel zadebiutował w barwach Łódzkiego Klubu Sportowego, bo myślę, że to byłoby spełnienie takich, no na pewno rodzinnych marzeń i w pewnym sensie właśnie tych takich zawodowych, ale też chciałbym tutaj powiedzieć, że nie chcę na niego nigdy nakładać presji, bo przynajmniej ja z takiego założenia wychodzę. Wiadomo, rodzicem nie jestem, tylko starszym bratem, więc mogę się co najwyżej trochę pomądrzyć, że przede wszystkim po prostu niech się korzysta, niech rozwija, niech się spełnia i robi to, co lubi, a tego efekt, no to już jest druga sprawa.
Chodzę do szkoły Gortata. Najbardziej mi się podoba to, że mam trenera od W F u takiego samego jak na treningach i mam miłego wychowawcę. W szkole radzę sobie bardzo dobrze, mam piątki, szóstki. Ulubiony przedmiot jest to y, polski i matematyka, a potem jest informatyka.
Marcel jest bardzo energicznym bratem, zresztą wydaje mi się, że <laughs> gdyby nie był, to nie byłby w Akademii Ł K S-u, nie trenowałby. Oczywiście jest kochanym bratem, tak mogę powiedzieć. No, tu, tu, tutaj niestety no, ja już trochę nie mieszkam w naszym rodzinnym domu, więc się trochę rzadziej widujemy, ale staram się od czasu do czasu przyjechać, albo też właśnie przyjechać, zabrać na jakiś mecz, więc jakieś kontakty staramy się <laughs> oczywiście jak najbardziej utrzymywać, no ale to różnie bywa, ale dopinguję mu tutaj, jeśli chodzi o rozwój w Akademii.
Oskar jest bardzo miłym bratem, lubię z nim spędzać czas i lubię z nim jeździć na mecze też.
Duma, duma przede wszystkim. Nawet jeżeli to są e, drużyny teraz juniorskie, to widzieć własnego brata reprezentującego dumnie łódzki klub sportowy, to po prostu jest duma, jest radość i jak mówiłem wcześniej, mam nadzieję, że może kiedyś przyjdzie taki moment, że także na Stadionie Króla zobaczę, jak wybiegnie z przeplatanką na piersi.
Moje największe marzenie jest takie, żeby zagrać w pierwszej drużynie w Ł K S-ie i w jakimś dobrym zagranicznym klubie. Na przykład Bayern Monachium, Real Madryt lub Manchester United.
Teraz naprawdę dzieciaki mają fajne warunki do pracy, do rozwoju i mm, to, że kiedyś tak nie było, no mówi się trudno. Przede wszystkim wydaje mi się, że fajnie, że w Polsce się to wszystko rozwija i, i my tutaj w Łodzi także mamy jakieś akademie, obiekty na poziomie, gdzie faktycznie dzieciaki z Łodzi mogą się rozwijać. No oczywiście tym bardziej się cieszę, że mogą to robić na terenie, na terenie w ramach Akademii Łódzkiego Klubu Sportowego, no bo jakby ja tak dobrze nie pamiętam tego, ale wiele historii słyszałem, jak to niegdyś bywało, chociażby rozmawiając z, nie wiem, Adamem Marciniakiem podczas jakiegoś wywiadu, więc no, rozglądamy się tutaj po Minerskiej, można się tylko z tego powodu cieszyć.
Najbardziej bym chciał poprawić strzały i podania, a moim atutem y, jest y, obrona. Odbiór, odbiór piłki lub wybijanie z linii, bo czasami mi się to zdarzy.
Pisanie o piłce dla mnie nie jest żadnym substytutem nieudanej kariery, bo jak mówiłem, ja raczej nigdy nie szedłem w tym kierunku. To w ogóle jest dosyć zabawne, bo do, żeby tak nie skłamać, dwa tysiące siedemnastego roku ja praktycznie się piłką nożną nie interesowałem i tutaj z tego miejsca pozdrawiam serdecznie mojego przyjaciela Adriana, przez którego raz, że zacząłem się mocno interesować piłką nożną, a przede wszystkim łódzkim klubem sportowym i Gdyby nie on, gdyby nie to, że pierwszy raz gdzieś tam mnie na mecz wziął, to myślę, że mógłbym dzisiaj tutaj nie stać jako osoba, która pisze o Ł K S-ie, jest blisko tego Ł K S-u i, i co? I przeżywa naprawdę a, fajną przygodę, mogąc dołożyć cegiełkę do tego wszystkiego, co łódzki klub sportowy otacza.
Mama mi czasami pokazywała jego artykuły i słyszałem też jego niektóre, na przykład jak komentatował Żak. Jak słyszę brata w radiu, jest to miłe uczucie i chwalę się tym kolegom i jest dla mnie to ciekawe.
Oczywiście chwalę się znajomym, tym, którzy bardziej też są zainteresowani piłką nożną, że mój brat jest w Akademii Ł K S-u. Zresztą taką historię, takie wspomnienie mam, bo Marcel poszedł do Akademii trzy lata temu. To jeszcze właśnie te czasy, jak Ł K S tam awansował wtedy do Ekstraklasy i tak dalej. I pamiętam, że właśnie z moim dobrym przyjacielem śmialiśmy się, że tutaj, że może kiedyś taki Dani Ramirez, oczywiście z Polski, no. A jeszcze droga daleka, ale taki, taki to był, no myślę, że to po prostu jest to powód do dumy i, i to czy to wśród znajomych, czy to jakiejś takiej naszej bliższej rodziny albo dalszej.
Moja drużyna jest bardzo ambitna. Staramy się wygrywać i również staramy się polepszać y, swoje słabości. Na razie gramy towarzyskie i gramy również turnieje. Moją drużynę trenuje Stanisław Lasota i Adam Gołaszewski. Lubię z nimi trenować oraz trenują dobrze nas. Treningi są bardzo ciekawe i rozwijają nas, a lubię najbardziej y, trening, gdy gramy na koniec taki mały jakby meczyk.
W moim przypadku czas wolny to jest na pewno rzecz, która no nie jest, nie jest z gumy, bo ja piszę dla Ł K S Fans, czy tam robię jakieś rzeczy w radiu w swoim wolnym czasie po pracy swojej na etacie, więc okazuje się, że nagle mam tak właściwie, śmieję się zawsze, dwa etaty. Jeden ten, ten taki w firmie i drugi ten tutaj przy Ł K S-ie, no bo to tylko Nie jest tylko pierwsza drużyna piłkarska, to rezerwy, siatkarki, koszykarze, koszykarki i e, kiedy już znajdę sobie ten wolny czas, to chyba przede wszystkim poświęcam go z tym swoim bliskim, swojej dziewczynie, Laurze, bo to ona też różne rzeczy robi, studiuje, jakieś tam ma dodatkowe aktywności, więc zawsze złapać ten wolny czas nie jest łatwo, więc jak już nam się uda, no to, no to go poświęcamy na to, żeby się spotykać, no spotkać się ze znajomymi, wiadomo, jakieś książki, dobry film, może troszeczkę też jakiś gier na komputerze, jak się znajdzie czasu, chociażby też zresztą w tematyce piłkarskiej, bo Football Manager, więc, więc tak to w dużym skrócie wygląda. Z dobrych filmów to na przykład ostatnio właśnie trochę pozwo- pozwoliłem. Moja dziewczyna stwierdziła, że trochę jakichś klasyków, których ja nie oglądałem, albo w jej mniemaniu klasyków nadrabiamy, więc chociażby ostatnio trochę Nolana, Wesa Andersona. No ja to akurat zawsze byłem człowiek mocno, mocno w fantastykę wkręcony, jakby od najmłodszych lat dużo tam Harry Potter, Władca Pierścieni, różne takie generalnie, czy to w serie bardziej fantasy, sci-fi, więc także tych książek, filmów w tym kierunku, chociaż też jeśli chodzi o książki, no to czy to jakieś związane z futbolem, czy to też może trochę tak bardziej mm, lubię sobie czasem z punktu widzenia dziennikarskiego przeczytać jakiś dobry reportaż, coś takiego, co może mnie także rozwinąć, co jakieś ciekawe elementy znajdę, albo jakieś spojrzenie, albo może po prostu jakąś inspirację do napisania, nagrania czegoś samemu.
Najchętniej spędzam czas, na przykład gram w FIFA oraz oglądam z tatą filmy, na przykład komediowe i familijne. Czytałem y, ostatnio książkę o Lewandowskim, a teraz czytam Karolcie.
Dopowiem, że brat wyprowadzając się zostawił w domu całkiem sporą biblioteczkę książek, które czekają tylko, żeby po nie sięgać. I słyszałem nawet, że czasem są sięgane, bo to jest takie moje małe, mój mały zbiór, którego jeszcze nie zdążyłem zabrać gdzieś tam od czasów wyprowadzki.
Język angielski jest bardzo ważny dla piłkarza i staram się bardzo dobrze jego uczyć. Pilnuję i skupiam się na lekcjach, żeby jak najwięcej się, jak najwięcej z lekcji wynieść.
Moja praca zarobkowa, że tak to nazwę, nie jest ani związana ze sportem, ani z dziennikarstwem. Pracuję dla no, dużej, dużej korporacji w sektorze I T. Gdzieś tam wcześniej zresztą generalnie pracowałem w gastronomii i stamtąd właśnie poszedłem do I T i się trochę przystosowałem do tej pracy i sobie teraz siedzę, wspieram różnych ludzi, no to już nie będę się zagłębiał szczegółowo w te wszystkie rozwiązania a, ty, z tych aplikacji i tak dalej, ale no powiedzmy, że te osiem godzin dziennie spędzam przy komputerze w ramach, czysto w ramach pracy.
Dbamy o to, żeby było wesoło w szatni. Czasami robimy taki dowcip, że jesteśmy cicho, żeby ktoś nie wiedział, yy, gdzie jesteśmy w szatni, bo zazwyczaj to nas słychać.
Ja patrzę okiem starszego brata czysto, aczkolwiek zawsze może z tego jakiegoś doświadczenia czy jakiejś wiedzy, którą ja w futbolu posiadłem, szczególnie tym młodzieżowym, bo też staram się troszeczkę w tym temacie sobie doczytywać. Wychodzę z założenia, że ja bratu nie, nie truję głowy jakimiś tam swoimi przemyśleniami. Zresztą to samo staram się zawsze powtarzać rodzicom, dlatego że tutaj od myślenia nad rozwojem piłkarskim Marcela są trenerzy, a poza tym piłka młodzieżowa ma to do siebie, no jeszcze szczególnie w takim wieku, jak jest Marcel, że tutaj daleka droga do takiego już futbolu seniorskiego, do jakichś schematów i tak dalej. Tutaj, tutaj po prostu musi się rozwijać, swoją technikę wypracowywać i dawać z siebie wszystko przede wszystkim.
Wakacje lubię spędzać nad morzem. Yy, I nad morzem yy, lubię spędzać wakacje, ponieważ czasami z tatą na plaży gramy w piłkę yy, lub w wodzie rzucamy sobie też piłkę.
Ja to przede wszystkim latem z moją dziewczyną chociażby uwielbiamy jeździć do Gdańska i jeździmy co roku na kilka dni, bo po prostu jest, jest to sympatyczne miasto, dużo do pozwiedzania i troszeczkę takie inne od Łodzi i jakkolwiek kocham Łódź z całego serca i, <laughs> i to wie, wiele osób, szczególnie spoza Łodzi, mi się dziwi, tak akurat do Gdańska lubię jeździć, się troszeczkę zresetować, ewentualnie nad jakąś wodę z moimi przyjaciółmi, a nad jakieś jezioro troszeczkę sobie pokorzystać w ten sposób i właśnie sobie usiąść i odpocząć.
Warto się zapisać do akademii, ponieważ to jest rozwinięta akademia i jest dużo możliwości, żeby się rozwijać.
Myślę, że jestem dosyć spokojny o przyszłość Łódzkiego Klubu Sportowego, bo to, co tutaj jest na Minerskiej, generalnie ta cała akademia, no ona tak zarówno z tego dziennikarskiego punktu widzenia, z tego, co słyszę, z, rozmawiam z ludźmi, którzy tutaj w akademii pracują, ale też po prostu rozmawiając z rodziną i rozmawiając z bratem, myślę, że po prostu to wszystko idzie w fajnym kierunku. No, przede wszystkim trzeba mieć cierpliwości, mieć cierpliwości i poczekać troszeczkę na tych chłopców, którzy już cały ten cykl tutaj treningowy, ten rozwojowy przeszli na, od początku do końca w tej nowej Akademii Ł K S-u, ale myślę, że naprawdę jacyś fajni zawodnicy z tego za kilka lat mogą być. No nie ukrywam, że jest jeden, na którego szczególnie liczę, ale pożyjemy, zobaczymy.
Gdy wybijam piłkę z linii albo ratuję drużynę, to mam takie miłe uczucie. Po treningu wracam y, czasem zmęczony, czasem nie. Zależy, jaki mamy trening, y, czy wyczerpujący, czy nie.
Łódzki Klub Sportowy to dla mnie emocje, a to dla mnie jedna wielka rodzina, to zawsze chyba wszyscy powtarzamy, ale tak jeśli mam <laughs> mniej patetycznie mówić, to też po prostu przyjaciele, których poznałem przy okazji działania przy Łódzkim Klubie Sportowym. No jakby wszystkie piękne chwile, ale też i te złe chwile, bo uważam, że to nas tak mimo wszystko rozwija i mm, najbardziej pamiętam no oczywiście wieczór, wieczór gdzieś tam po, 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 po zakończeniu zeszłego sezonu. Jeszcze ja komentowałem ten mecz w radiu i pamiętam, że zrobiłem sobie wtedy spacer no tam do domu osiem kilometrów. Jeszcze usiadłem, konferencję spisałem po tym meczu i no wtedy to dosyć krótko spałem, tak pamiętam, bo ciężko się spało, ale jakkolwiek trochę takiego przybicia było, to już tam gdzieś na następny dzień generalnie w całej naszej tej załodze na stronie już stwierdziliśmy, że to mamy za sobą, idziemy dalej do przodu, nie zatrzymujemy się i, i wierzymy. I chyba to jest też taka właśnie dużo, dużo takich cennych lekcji życiowych i cierpliwości, myślę.
Ł K S jest też dla mnie również rodziną. Jest to klub, który mi sprawia przyjemność, dostarcza mi dużo radości, miłych wspomnień z kolegami na meczach oraz miły spędzony czas.
Jeszcze tak Łódzki Klub Sportowy, oczywiście powiedziałem, że te wszystkie emocje, przyjaciele, no ale to właśnie tak związane ze stroną i tutaj całą naszą redakcyjną załogę pozdrawiam, ale też e, chciałbym z tego miejsca zachęcić wszystkich e, kibiców Łódzkiego Klubu Sportowego, którzy chcą trochę aktywniej podziałać i może pochodzić na jakieś mecze, spróbować swoich sił w pisaniu, ale i nie tylko, bo może jakieś grafiki, zdjęcia, no generalnie na pewno każda ręka na pokładzie się przyda, a ze swojego miejsca mogę powiedzieć, że warto, zdecydowanie warto.